Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo zamontować stelaż pod sakwy do Junaka M dwanaście Vintage. Zapraszam do oglądania. Jak dobrze wiecie, staramy się modyfikować wszystkie możliwe motocykle, które nadają się do modyfikacji. Silnikowe, modułowe, ale też staramy się poprawiać wizualny aspekt w takich motocyklach. Widzieliście już Junaku M piętnaście. Dzisiaj będę Wam w shortach i w późniejszym terminie pokazywał modyfikację lampy w Junaku M szesnaście. Dajcie mi znać, jak będzie Wam się to podobało. Już wcześniej widzieliście Junak M dwanaście Vintage, jak można go zmodyfikować, czyli montaż sakw, montaż stelaży, montaż kierunków już był, ale dzisiaj chciałbym się skupić, jak prawidłowo zamontować stelaż, bo te dostępne na rynku to jest jakby kawałek, kawałek blachy, jest to wszystko porobione na maszynie C N C, ale jest to dosyć, dosyć słaba jakość na tyle, że tylko i wyłącznie przymontowanie, tak jak to producent zaleca do naszej, naszego motocykla, spowoduje, że te sakwy będą nam latały, będą niestabilne, będą ocierały o amortyzator i w ogóle to się nie będzie trzymało. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać na przykładzie naszego serwisu, jak zmodyfikowaliśmy ten stelaż i jak on się trzyma. To co, zapraszam bliżej do motocykla i Wam pokazuję krok po kroku. Tutaj mamy sakwy. Wybór dowolny, klienci mogą sobie u nas wybierać z katalogu. Zgłaszajcie się do nas na sklep małpa husator kropka p l. Będzie oczywiście mail i kontakt opisany. Wzory, czy w macie, czy w połysku, to już od Was zależy. Z drugiej strony pokażę Wam, jak to wygląda. Sakwy mają zadanie podnieść jakby bagaż tego motocykla, ponieważ on nie ma żadnych skrytek, nie ma żadnych schowków, więc to praktycznie daje nam około dwudziestu paru litrów więcej, żebyśmy mogli poupychać jakieś rękawice, jakaś kurtka, jakiś przeciwdeszczowy kombinezon. No i ten, te sakwy muszą być przymonto-, zamontowane do jakiegoś stelaża. Stelaż, mam nadzieję, z tej strony się uda nam pokazać. Jak dostajemy to od producenta, myślę, że już będziemy robić em, krok w przód i będziemy chcieli robić własne stelaże, bo je trzeba troszeczkę unowocześnić. Stelaż to jest ta blacha, wycięta odpowiednio, dobra jakość, ale ona nie ma żadnych wsporników. I tutaj mamy jeden, uchw-, jeden, em, jedną śrubę, którą możemy zamontować, ale w drugiej, my tutaj już, to już nasza inwencja, wykorzystaliśmy kawałek tulejki i wykorzystaliśmy uchwyt pod kierunkowskazy, które musieliśmy zabrać i one są już montowane do uchwytu, który już producent nam daje w stelażu. I Te dwa uchwyty, te dwa wsporniki powodują, że stelaż jest bardzo sztywny, nie dotyka w ogóle nam amortyzatora, jak widzicie, bo wcześniej z tym były problemy, musieliśmy robić na przykład jakieś podkładki gumowe i troszeczkę było kombinowania. Tutaj to wygląda bardzo, bardzo profesjonalnie. Jedna tulejka krótsza, druga tulejka dłuższa. Nie wiem, czy musieliśmy chyba wywiercić z tego, co widzę, otwór i przymocowane sakwa do tego stelażu, który jest zamontowany w taki sposób, spowoduje, że ten stelaż, zobaczcie, on tutaj naprawdę można zamontować duży, duży ciężar. Podczas jazdy nie będzie nam czaskał o amortyzator i uważam, że to jest robota skończona i robota bardzo dobra. Jeszcze nie wiem, jak to wycenimy w opisie, w opisie Wam podamy, bo jesteśmy właśnie teraz na etapie, kiedy oglądacie ten film, na wycenie, więc w opisie będziecie mieć dokładną cenę, ile kosztuje stelaż, ile kosztuje montaż. Wszystkie osoby, z, gdzie, gdzie mieszkacie niedaleko naszego salonu, możecie podjechać, zamówić sobie taką usługę. Pamiętajcie, że pojazdy są ściągane z całej Polski do naszego e, serwisu. Koszt między trzysta pięćdziesiąt a czterysta pięćdziesiąt złotych. Każdy motocykl trzy cztery dni i pojazdy są u nas, więc jak chcecie robić to w naszym serwisie, zachęcamy do kontaktu. Opis czytajcie, bardzo ważne. Ja Was zachęcam do udostępniania tej treści, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, żebyście wiedzieli za każdym razem, kiedy w piątek, w Boże, przepraszam, w poniedziałek jest nowy odcinek, więc będziecie wiedzieli, że jest premiera i będziecie mogli nas widzieć i z nami się spotykać co poniedziałek. Osoby, które są zainteresowane również jazdami na pitbike, crossami, ścigaczami, jeżdżą na tory, czyli zajawka sportowo, sportowa. Zachęcam na nasz drugi kanał Pitbike Husator. To co, trzymajcie się, miłego dnia, miłego wieczoru, bo nie wiem, o której porze to oglądacie. Cześć!